To ma być największa parada równości w historii Polski. Przynajmniej tak twierdzą organizatorzy. Z odległych krajów ciągną nad Wisłę geje, lesbijki, queer i inne takie. W sumie to ma być ich ponad 30 tysięcy, a może nawet 300. Zresztą zaraz zobaczymy.
Walczymy, a na pewno nie chcemy się ukrywać, nie chcemy nic więcej, chcemy tylko tego, co należy się wszystkim.
A dlaczego uważacie, że jednak nie macie tych równych praw? Czym to się przejawia?
Przejawia się to w życiu codziennym, w każdej chwili. Myślę, że żyjąc w związku nieheteronormatywnym, każda osoba jest w stanie wymienić w ciągu jednego dnia swojego życia wiele sytuacji, w których czuje się źle tylko dlatego, czuje się dyskryminowana lub wykluczona tylko dlatego, że...
A może pani wymienić tę sytuację?
Czy mam mówić o oczywistych sytuacjach?
Poproszę, bo nie wiem.
Począwszy od sytuacji u lekarza, skończywszy na odbieraniu awizo na poczcie. To są tysiące, tak jak mówię, codziennych spraw, o których mogłabym mówić bardzo długo.
Ale awizo na poczcie przecież osoba, która nie ma innego dowodu, nawet heteroseksualna, też nie może odebrać. To nie jest tylko wasz problem.
Jedno nazwisko na przykład daje już gwarancję o wiele łatwiejszych spraw w takiej sytuacji.
Odebrania awizonia.
Moja mama zawsze za mnie odbierała, chociaż nie była mną.
Jesteście za edukacją seksualną, prawda?
Zdecydowanie.
A na czym ona by miała polegać?
O Boże. Mówieniu o płciach, o seksualnościach, o tym, że jest różnica pomiędzy tym, czym jest zainteresowanie kimś romantyczne, a fizyczne, że miłość nie jest potrzebna do szczęścia, nie zawsze, bo są osoby aseksualne, są osoby aromantyczne, że seks nie jest najważniejszą częścią związku i że tak naprawdę wszyscy jesteśmy tacy sami mimo wszystko, że jesteśmy tymi samymi ludźmi, no.
A w jakim wieku dzieci powinny uczyć się o tej edukacji seksualnej? One powinny już zacząć mówić, czy jeszcze nawet nie?
Myślę, że ogólnie to trudne pytanie, ponieważ jest dużo...
To pytanie na zasadzie, w jakim wieku powinno się ogólnie dzieci mówić o seksie, więc...
To po prostu chodzi o to, żeby dzieci jakby może nie uczyć, co od samego początku jakby nikt, jakby wspominać, że takie coś jest, żeby nie było sytuacji, że ja się na przykład dowiaduję dopiero w liceum, że w sumie omg W sumie mogłabym chodzić z dziewczyną i nie miałabym nic przeciwko. I taka nagła realizacja, żeby właśnie omijać takie sytuacje.
A chciałabyś się o tym uczyć wcześniej, na przykład we wcześniejszych etapach edukacji o tym, czy możesz uprawiać seks z kobietą?
No to, co mi w szkole powiedzieli, to ja już dawno wiedziałam, więc <laughs> pewnie wcześniej jakby było, to by się przydało.
Myślę, że ważne po prostu jest, żeby niekoniecznie mówić o seksie i tak dalej, tylko żeby znormalizować to, że nie wszystkie związki są mężczyzna-kobieta, albo że nie wszyscy mężczyźni urodzili się mężczyznami, albo że nie wszystkie kobiety urodziły się kobietami. I że to po prostu jest normalne pokazywać to, że na przykład, nie wiem, w książce dla dzieci, w jakichś przykładach do pisania, żeby było o tym, że czasem jest, nie wiem, Adam i Piotr, a czasem jest Ewa i Mania, a czasem po prostu... Tak, o, właśnie nie wszyscy muszą mieć płeć.
Jest pani za prawami kobiet, zwierząt, tak?
Tak.
I da radę jakoś uzyskać równouprawnienie?
Nie wiem, nie mam pojęcia. To jest ciężki temat. Można gdybać na razie.
Widziała pani te wszystkie platformy tutaj?
Nie, nie, jeszcze nie, teraz nie. Nie, nie, nie.
A która z tych, które są, najbardziej się pani podoba?
Jeszcze dopiero właśnie przyszłam i... Nie wiem, szczerze mówiąc.
Obywatelska może?
<laughs> Obywatelska. <laughs> Może być.
Na stronie było napisane, że będziecie zbierać puszki, żeby ta Parada Równości powstała. Czy brałaś w tym udział? Czy zebrałaś jakieś puszki?
Nie, nie zbierałam puszek.
A jak myślisz, ile tych puszek trzeba by było zebrać, żeby powstała taka parada?
No myślę, że to nie będzie rząd tysięcy.
Dzień dobry, mogę kilka pytań? Jak się dzisiaj bawicie?
Ja tak niekoniecznie, więc nie wiem, wy chcecie?
No ale jednak przyszliście.
Ja.
Kilka krótkich pytań.
Ja nie mam parcia na szkło.
Ale to nie chodzi o parcie <laughs> na szkło. Po prostu jak się dzisiaj bawicie? Jaka jest dzisiejsza atmosfera tutaj?
Chcecie się wypowiedzieć? Halo?
No. Ale dlaczego?
Możemy się wymienić. Masz
Jak myślicie, ile dzisiaj osób przyszło?
Oj, a...
Dziękuję.
Już oddałaś, zanim zdążyłem wyjąć.
A pan? Mogę zadać kilka pytań?
Oj nie.
Dlaczego?
No, jakoś tak, po prostu. <laughs> A no to zapraszam.
Uczestnicy zbierają puszki, żeby to wydarzenie powstało. Jakoś przygotowywała się pani do tego specjalnie?
Wiem, że było bardzo wiele form wsparcia dlatego, żeby to mogło się wydarzyć, bo wiadomo, że jest to związane z długotrwałą organizacją i przygotowaniem. To było właśnie od zbierania puszek przez wsparcie finansowe w postaci wysyłania jakichś wpłat dobrowolnych. Możliwości było dużo. Myślę, że każdy, kto chciał tu być, w jakiś sposób mógł się do tego przyczynić, jeśli tylko miał taką możliwość.
A ile mniej więcej trzeba takich puszek zebrać, żeby takie wydarzenie powstało?
Bardzo mi trudno powiedzieć, jestem z Katowic, organizuję tam różne rzeczy. To jest tak duże wydarzenie, że szczerze mówiąc, nie będąc tutaj wewnątrz, nie mam pojęcia, jak to wygląda ze strony organizacyjnej.
Domagacie się też praw kobiet i zwierząt. Myślisz, że w tej kwestii jakieś równouprawnienie powstanie?
Równość dla mnie dotyczy wszystkiego i wszystkich. Równość oznacza również walkę o prawa kobiet, o prawa każdej mniejszości i każdej grupy wykluczonej, w jakikolwiek sposób dotkniętej właśnie
Zwierzęta są grupą mniejszościową?
nie są. Są grupą, dla której wsparcie też jest potrzebne. Po prostu walczymy o prawa ludzi, zwierząt, o prawa.
Były jakieś plany, żeby zaprosić gości z Bliskiego Wschodu, uchodźców?
Tak. No są plany. Tam jest właśnie kompania z transparentem. Zapraszamy uchodźców.
I to są muzułmanie, tak?
A czy ci, którzy tam stoją, to nie wiem, należałoby ich spytać. No.
Ale zapraszaliście muzułmanów?
Czy ja osobiście?
Organizatorzy tutaj.
Organizator?
Byście mieli coś przeciwko, gdyby oni na przykład tutaj byli?
Absolutnie nie. No czemu? Jest zaproszona organizacja, która właśnie wspiera uchodźców, więc myślę, że wszyscy byliby mile, mile widziani. Niezależnie od religii, niezależnie od poglądów.
A nie przeszkadzałoby wam to, w jaki sposób oni traktują kobiety?
No przeszkadzać to przeszkadza, no ale
No ale to nie jest sprzeczne z waszymi postulatami?
jest. Natomiast nie chodzi o poglądy, nie chodzi o religię, chodzi o to, że to są ludzie, którzy potrzebują pomocy. No.
Mimo to, że traktują źle kobiety.
Jezu, no nie wszyscy chyba.
No nie można powiedzieć, że każdy muzułmanin traktuje źle kobiety. Znam bardzo dużo osób z mojej podstawówki, którzy właśnie są muzułmanami i nigdy mnie źle nie traktowali.
Londyn islam, w Słupsku ateista gej i wszystko okej.
Co to oznacza?
No, że <clears throat> cała Europa boi się na przykład islamistów, a Londyn się nie boi, tak? Mieszkańcy Londynu się nie boją. I wszystko gra, tak? Tak samo w Słupsku, nie? Niby, że to odszczepieniec, nie katolik, nie chrześcijanin, nagle ateista gej rządzi i jest wszystko dobrze. Czyli ten strach, lęk jest niepotrzebny zupełnie, bo to są normalni ludzie, prawda? Mają inną orientację, inny światopogląd, ale przecież <clears throat> to normalni ludzie, tak? Poza wszystkim. Nie jest tak, że tylko katolik, chrześcijanin jest porządnym i normalnym człowiekiem.
A skąd pan wie, skąd pan wnioskuje, że Londyn uważa, że jest okej? Że wcale nie czują się niebezpiecznie?
No wybrali burmistrza, merem Londynu jest islamista z Pakistanu, co prawda umiarkowany, ale islamista. Także no to jest dla mnie, to było szokujące, pewnie dla wielu ludzi też, ale to jest oznaka normalności właśnie, tak? To jest chyba normalne, że tak powinno być, to nie powinno być ewenementem, tak?
I tylko potem pan uważa, że po tym wydarzeniu pan uważa, że w Londynie nie dzieje się nikomu krzywda.
No, jeżeli Londyńczycy wybrali, to jest największa metropolia europejska, tak? I oni wybrali islamistę i nie boją się tego, wręcz odwrotnie, popierają tego Pakistańczyka islamistę. No to chyba jest dobry objaw, tak? <clears throat> Że islam nie musi być groźny, że powinniśmy przyjąć właśnie islamistów w Polsce, tak? <clears throat> W ramach miłości bliźniego, katolickiej doktryny, tak? Miłości bliźniego.
Ale przecież oni uważają, że homoseksualistom to najlepiej głowy ścinać, żeby ich zabijać.
No to właśnie <clears throat> ja jestem nauczycielem etyki i pytanie jest podstawowe, czy homoseksualiści robią komuś krzywdę? No nikomu nie robią krzywdy, to nie jest ani karalne w Polsce, ani tego się nie leczy. W całej Europie zresztą, 17 państw europejskich zaakceptowało związki homoseksualne. W 7 państwach europejskich dopuszcza się adopcję dzieci przez pary homoseksualne. Czyli tam pytanie, czy tam siedzą idioci w tych parlamentach, czy to właśnie jest objaw normalności, tak? Że tak powinno być, że ci ludzie <clears throat> są normalnymi ludźmi, mają inną orientację. A dzieci, że adoptują, no ja chciałbym być wychowywany przez parę Eltona Johna, tak? <clears throat> Żeby tatuś <clears throat> Elton John miał innego właśnie kolegę, który jest <clears throat> jego mężem, no i wychować się w takich warunkach, jakie on stwarza, tak? Elton John. Ja bym chciał mieć takie warunki.
Homoseksualiści przeszkadzają muzułmanom. Pan powiedział, że nie.
Homoseksualiści muzułmanom? <clears throat> No chyba tak, ale to chyba...
A pan by tutaj ich chciał.
Ale ja mówię teraz o obskurantyzmie chrześcijan, katolików, tak? Że oni nie chcą islamistów, oni się boją islamistów. Zresztą nie tylko w Polsce się boją, tak, islamistów. To jest bardzo ciekawe. Gejów też się boją.
A jak pan się odniesie do tego, jak muzułmanie traktują kobiety? Chodzi mi o gwałty, chodzi mi o spalenia na stosie nawet.
No to są... Oglądam teraz ten serial w telewizji <clears throat> polskiej Wspaniałe Stulecie. No i tradycje muzułmanie mają, no straszne, można powiedzieć, przerażające, <clears throat> ale to jest tradycja, oni się tego trzymają.
Jak się bawicie?
Super, tylko nie pokazujcie nikomu, bo moi rodzice nie wiedzą, że tu jestem.
A dlaczego nie?
<laughs> Pomińmy ten temat.
Ale co, nie zgadzają się? Czy co z rodzicami jest nie tak?
Lepiej, żeby nie wiedzieli, ale jest super. I pierwszy raz jestem.
Aha. Ale nie wiedzą, bo co, wstydzisz się im powiedzieć? Czy boisz? Reakcji?
Nie boję się reakcji, po prostu uważam, że to nie ich biznes.
Twoje życie to nie ich biznes.
Tak.
Ale wspomniałyście, że dobrze się bawicie. Jak myślicie, ile tutaj osób dzisiaj przyszło?
No pewnie z kilka tysięcy.
Na pewno.
Też jeszcze się zbierają tutaj wokół krążą, więc jak ruszy aparat, to wtedy będzie widać dokładnie, ile jest ludzi. Tak to wszyscy jednak po bokach są, to później się dopiero będzie.
A dlaczego dzisiaj tutaj się zebraliście?
No chcemy pokazać, że jednak popieramy prawa społeczności LGBT i kibicujemy im, żeby jednak się poprawiła sytuacja i żeby jak najmniej było nienawiści, nawet jak ktoś się nie zgadza, to żeby jednak akceptować i próbować zrozumieć.
A jak teraz wygląda ta sytuacja?
Kiepsko w miarę. <laughs> Jezu.
I co planujecie zrobić w najbliższym czasie, żeby poprawić tą sytuację?
Proszę się mnie o takie rzeczy nie pytać, bo ja jeszcze się ledwo obudziłam.
15 godzina jest środek dnia.
<laughs> Naprawdę. No, trzeba wspierać różne organizacje, które pomagają właśnie ludziom z tych społeczności, też kobietom i innym.
Kwestia edukacji seksualnej. Czego tam powinny dzieci się dowiadywać?
No, różnych niebezpieczeństw powiązanych z seksem niezabezpieczonym, a także różnych rzeczy dotyczących ich seksualności jako takiej, w sensie seksualności umysłowej, tego, z kim one siebie utożsamiają i tak dalej. Myślę, że na takich lekcjach powinny być najróżniejsze tematy dotyczące nie tylko seksu, ale też samego pojęcia płci i tego, z kim się dzieci utożsamiają.
A możesz zdefiniować pojęcie seksualna umysłowość?
No tak, to jest to, z kim siebie utożsamiamy. Jeśli jesteśmy na przykład biologicznie kobietą, ale czujemy się mężczyzną, no to nasza seksualna mentalność jest taka, że jesteśmy mężczyzną i my się identyfikujemy z mężczyzną i to jest absolutnie normalna sprawa, za którą niestety bardzo często ludzie są potępiani i uważani za innych, co też jest jeden z postulatów Parady Równości.
A ty czujesz się dyskryminowana na co dzień?
Owszem, często się to zdarza. Co prawda jestem w otoczeniu, które absolutnie mnie wspiera i jest mi z tym dobrze, ale niestety kiedy wychodzę na przykład do społeczeństwa takiego szerszego zrozumianego, w sensie na przykład do komunikacji miejskiej, to bardzo często czuję się dyskryminowana za swoją płeć albo za swoje różne hobby. Także więc no niestety to się zdarza.
Ale ty jesteś kobietą i czujesz się jako kobieta?
Tak, tak.
To za co jesteś dyskryminowana ze względu na swoją płeć?
No, w sensie ja jestem dyskryminowana w taki sposób, że po prostu bardzo często spotykam takich chamów, którzy mają stosunek do kobiet taki, a nie inny i po prostu czuję się z tym źle. To się ogólnie dzieje wszystkim kobietom, także więc kiedy widzę takiego chama, to po prostu jest mi z tym bardzo niedobrze.
Znaczy mi akurat się to nie zdarza, ale w jaki sposób ta dyskryminacja przebiega? W twoim przypadku.
W moim przypadku na przykład nie mam prawa sobie ubrać krótkich spodenek, ponieważ od razu 1000 wzroków jest obrócone w moją stronę i różne komentarze, które...
Ale to nie, że nie masz prawa.
No, ale każdego razu, kiedy ubieram, to czuję się z tym źle, dlatego że bardzo często się zdarza tak, że po prostu bardzo chamsko się ludzie do tego stawiają i odpuszczają bardzo chamskie komentarze.
Rzeczywiście było 300, ale osób i tysiące nie wiadomo czego. Ale dzięki nim wiemy, że wystarczy zebrać trochę śmieci, aby w Polsce ksenofobicznej, rasistowskiej, nietolerancyjnej zorganizować Paradę Równości. Oczywiście paradę wielkiej kultury, taktu, wartości spełniających wszystkie normy unijne. Z Warszawy dla eMisjaTV Izabela Pawłowska.